Cześć kochani. Wreszcie nadszedł ten moment, że ym, zaczęłam nagrywać częściej niż raz na kilka miesięcy. Tak jak Wam obiecałam w poprzednim filmie, tak w tym chciałabym Wam pokazać, co udało mi się wyszyć. I jeżeli chodzi o moje wyszywanki, to jakoś dużo tego chyba nie ma, chociaż czy ja wiem. Jak na mnie, to powiedziałabym, że to jest dosyć dużo. Wzięłam się ostatnio za mniejsze projekty i myślę, że lepiej na tym wyszłam, bo też więcej będzie do pokazania. Jeden jest też, powiedziałabym, że częściowo autorski, ale to później Wam wszystko przedstawię. Ja tutaj nie chcę przerzucać tony kartek z zapiskami, więc wszystko w montażu ogarnę. A teraz co? Zapraszam do oglądania. No dobrze, jeżeli chodzi o wyszyte projekty. Ja od pewnego czasu zaczęłam wyszywać mm, takie laleczki. Aha, i chciałabym od razu zaznaczyć, że y, zestawy, o których będę mówiła, jeżeli chodzi o te wróżki, pochodzą z AliExpress. I ja te zestawy wykupiłam w momencie, kiedy nie miałam jeszcze bladego pojęcia o jakichkolwiek designerach i tak dalej, więc tylko tyle chciałam Wam powiedzieć, żeby nie było zaraz gadania na mnie, że ja tutaj promuję chińszczyznę, bo gdybym wtedy miała wiedzę i możliwość, to zakupiłabym oryginały, ale no nie miałam, więc no ludzie uczą się na błędach. Natomiast uważam, że te laleczki wyszły całkiem ładnie, minus tylko jeśli chodzi o koraliki, ale to za chwilę Wam y, wszystko opowiem. Ok, od czego to się wszystko zaczęło? Zaczęło się od tej cud laleczki. To jest laleczka makowa, calineczka, wróżka makowa. I z nią już chyba robiłam filmik ogólnie, jak zaczęłam wyszywać tą lalkę, żeby troszeczkę o niej poopowiadać. Miałam z nią ładne przeboje, bo o ile wyszywało mi się ogólnie całkiem fajnie, bo nie ma tutaj jakiejś wielkiej filozofii, to jest mała praca, która zajmuje dosłownie kilka dni, jeżeli wiecie, ktoś zwyczajnie pracuje, ma życie rodzinne i tak dalej, więc no, nie zawsze da się codziennie siadać do haftu i tak dalej. Ale dlaczego przeboje? Bo ogólnie rzecz biorąc, po pierwsze, w tych chińskich zestawach są chińskie koraliki. I te koraliki są nieskalibrowane, one nie są równiusieńkie. Chociaż powiedziałabym Wam, że... O, jakiś paproch. Że patrząc... O, tu się coś przekrzywiło. Patrząc po tych koralikach, które tutaj mam, jeśli chodzi o włosy i nawet skrzydełka, to one nie są jakoś tragicznie różniące się wielkością.
Może znajdzie się tylko kilka, gdzie jakiś jest o jeden trochę szerszy, ten trochę węższy, ale ogólnie jeśli chodzi akurat o ten zestaw, o te koraliki, nie miałam takiego problemu z ich wielkością. No tutaj te czarne mogłam akurat przyszyć czarną nitką zamiast y, tą jasną, no ale dodawana była jasna, a ja nie miałam ciemnej. Nie pomyślałam wtedy. No już dawno wyszywałam ten zestaw. On już jest podklejony filcem, więc wygląda całkiem ładnie. Będzie z tego piękny magnes na lodówkę lub nie tylko. A kolejny przebój to właśnie ta nieszczęsna... Ja bym powiedziała, że to jest róża. Na wzorze wyglądało to jak róża. Po wyszyciu, nawet w trakcie wyszywania, płatki miały się układać tak jak róża, ale to jest panienka makowa, więc dlaczego tu jest róża? I ją się bardzo ciężko wyszywało, bo tutaj szły, nie pamiętam, musiałabym zerknąć, poczekajcie. Nie mogę znaleźć zestawu, a właściwie resztek zestawu. Natomiast ten, ten kwiat, te róże, czy cokolwiek to jest, wyszywało się po kilka razy, przeciągając nitkę przez jedną dziurkę. A że tu już pod spodem były wyszyte krzyżyki, to chyba domyślacie się, że łatwo nie było. I nie było o tyle łatwo, że ta kanwa w pewnym momencie mi się zniszczyła, pękła w jednym miejscu. Więc podratowałam to tylko tym, że podklejone jest to filcem, bo całość po prostu by mi się całkowicie zniszczyła i ta praca poszłaby no już do wyrzucenia, no bo nie dałoby się jej odratować, niestety. Więc no, minus jest taki, że właśnie to się wyszywa w taki sposób. Ale ogólnie laleczka jest prześliczna. Jeżeli można spojrzeć na wzory, to wszystkie te wróżki mają kokardki na bucikach. I ja zrobiłam kilka modyfikacji, może nie jakichś super, nie wiadomo jakich, bo też się dopiero tego uczę, ale powiem Wam, że no każda laleczka ma inaczej zrobione buciki. Ogólnie są wyszyte w podobny sposób, ale co innego tutaj mają. Nie wszystkie mają kokardki. Ta jest jako pierwsza, więc wyszyłam tutaj te typowe kokardki, tak jak tutaj jest na wzorze pokazane, natomiast pozostałe to już wyglądają troszeczkę inaczej. Ale ogólnie powiem Wam, że jeśli chodzi o kolorystykę, o przejścia, o blendy, ja się nie mam tutaj do czego przyczepić. To wygląda po prostu naprawdę pięknie. Naprawdę pięknie. Dobrze, tę laleczkę tutaj odłożę i pokażę Wam kolejne. Nie będę szła jakoś super w takiej kolejności, jak wyszywałam, bo raczej nie pamiętam, ale no cóż, tak bywa. Kolejna lalka, proszę bardzo.
Tutaj mam biedroneczkę. Jej sukienka jest po prostu przepiękna. No zresztą sami widzicie. Oczy tym wszystkim laleczkom, wróżkom wyszyłam czarnymi koralikami. Nie chciałam nic kombinować, jeśli chodzi o oczy. Tutaj nie miałam się też do czego przyczepić. No nie wyszły mi do końca te... Powiedziałabym, że to miały być w takiej a la frędzle, coś w ten deseń, powiedzmy, ale to są pętelki. To nie są obcięte końcówki. No ale takie jej zrobiłam buciki. Nie chciałam, żeby miała tak jak poprzednia wersja zwyczajną, nudną, mm, zwyczajną, nudną kokardę. No i wygląda naprawdę prześlicznie. Też jest podklejona filcem. Tutaj właściwie większość jest już podklejona filcem dla zabezpieczenia. W niektórych miejscach będę musiała go jeszcze dokleić, bo już trochę czasu minęło i musiałam je jeszcze poprawić, ale ogólnie no piękna jest, więc wygląda tak. No śliczna, po prostu śliczna. I tu też nie mam się do czego przyczepić, jeśli chodzi o przejścia kolorystyczne. Absolutnie nie. Chociaż powiem Wam, że jeśli chodzi o skrzydła, to tutaj, mm, tutaj trochę widać różnicę. Tu jest takie jakby, wiecie, nie do końca zblendowane, chociaż blend są, ale tutaj wygląda to jakoś tak bardziej delikatnie, a tutaj jednak widać te takie, jakby to były kreseczki, odcięcia, coś w ten deseń. No ale mimo wszystko jest również prześliczna. Kolejna laleczka to już są fiolety, moje ukochane fiolety. Tutaj już y, mamy frędzelki w bucikach, białe koraliki. I ogólnie we wzorze jest tak, że ten koszyk wyszywamy oddzielnie. Ale mi się nie podobają, bardzo mi się nie podobają części w takich pracach wyszyte oddzielnie, bo te brzegi kanwy, które widać i zasłaniają część robótki, irytują mnie, nie podobają mi się. Tutaj jeśli chodzi o sukienkę, w tym miejscu i w rękawkach mamy takie przeciągnięcia, no całymi pasmami właściwie, więc też ciężko to przeciągnąć, no bo jednak plastikowa kanwa nie będzie się rozciągać i nie ułatwi nam pracy. Trzeba trochę się namęczyć. Palce miałam okropnie pokłute, ale praca prześliczna. Tutaj przyczepiłabym się tylko i wyłącznie do koralików we włosach. One absolutnie mi tutaj jakoś nie pasują, ale nie miałam czym ich zamienić, bo ja od niedawna dopiero zaopatrzyłam się w takie porządniejsze koraliki, więc dopiero się tego uczę. Ale ogólnie praca bardzo mi się podoba, zwłaszcza ta sukienka, no i ten koszyczek, no ona jest przepiękna. Więc idzie do koleżanek. No i tutaj też jeśli chodzi o skrzydła, to możecie zauważyć, że te wróżki mają zupełnie Zupełnie różne koraliki, jeśli chodzi o skrzydła. Ta ma takie, powiedziałabym, mieniące się różnymi kolorami, chociaż są przezroczyste, ale ładnie odbijają światło. Ta ma z kolei typowe białe, natomiast ta ma takie perłowe, więc różnią się. No i tutaj też możecie zauważyć, że o ile tutaj i tutaj przejścia w skrzydełkach wyszły ładne, to tu nadal coś tam mi zgrzyta, ale i tak mi się podobają. I tak mi się bardzo podobają. Ok, kolejna wróżka. Tym razem piękne róże. No ta jest po prostu cudmiot. Cudmiot. Tutaj już specjalnie nie kombinowałam z bucikami. Po zwykłym takim paseczku, po kreseczce. Mnóstwo koralików, jeśli chodzi o sukienkę. No tutaj po prostu było nasiane tego całe mnóstwo, więc trochę miałam tutaj kombinowania. Ładny ten koszyczek. Cieszę się, że jego nie trzeba było oddzielnie <laughs> wyszywać, bo akurat tutaj nie. No tutaj też macie perłowe koraliki w skrzydełkach. Tutaj, jeśli chodzi o włosy, już bardziej mi się podobają te koraliki. Jakoś bardziej pasują, aż tak się nie, nie uwidaczniają, nie odwracają uwagi od reszty robótki, tak jak w przypadku no, tej fioletowej. To no, z daleka może to już ładniej wygląda, mm, tak jakbym tutaj o zrobiła, ale z bliska to już nie pasuje mi to tak dokładnie. Ale z daleka teraz jak patrzę w kadrze, to jest naprawdę prześlicznie. Ok, trochę tu sobie poprzesuwam, żeby było wszystko ładnie widać. Także o tej laleczce nie będę więcej mówić. Informacje i tak Wam się wyświetlą z boku, także podziwiać, tylko i podziwiać wyłącznie. Dobrze, tu ją odłożę. Kolejna laleczka, no bo jak żeby inaczej, ich trochę jest. I powiem Wam jeszcze tak, bo nie zaznaczyłam tego na początku. Ja te wszystkie prace, które Wam w tym filmiku pokażę, wyszywałam w przeciągu miesiąca. Tylko to nie jest taki miesiąc, że zaczęłam na początku września do teraz, tylko zaczęłam, powiedziałabym, od powiedzmy hmm, końca sierpnia, jakoś tak, od końca sierpnia do teraz, do wczoraj właściwie. Także no powiedziałabym, że około miesiąca mi to zajęło wyszycie, czyli tak średnio dwie prace na tydzień. No, ale pięknie wyglądają. Ok, kolejna to już są tulipany. Piękne tulipany, tutaj, tutaj akurat przyczepiłam po trzy koraliki, takie same jak są w skrzydełkach i jak są tutaj. Tu troszeczkę mi się mój wzór rozjechał. To znaczy, że wyszyłam skrzydła o jedną kratkę za wysoko.
Przez co szyja też się wydłużyła i musiałam tutaj dorzucić koralików, żeby ta wróżka miała taki bogaty, solidny naszyjnik z takich właśnie koralików, bo inaczej no byłoby widać, że coś tu jest nie halo. Konewka z tulipanami, tulipany we włosach. Tutaj są te same koraliki, które zostały użyte, a przynajmniej tak mi się wydaje, że to te same. Tak, to te same, które zostały użyte przy tej lawendowej, bo nie powiedziałam, że to jest lawenda. No i tak wygląda też pięknie. Ciekawie się wyszywało tą krateczkę, dosyć proste. Tutaj jeśli chodzi o policzki, to możecie się <laughs> trochę śmiać, ale ja kombinowałam, jeśli chodzi o blendy. Ja nigdy jakoś nie przyszło mi do głowy zapytać, jak ktoś robi blendy. Kiedyś, kiedy zaczynałam haft, to tak naturalnie przyszło mi do głowy, że no łączę dwa kolory pojedynczymi pasmami, zawiązuję supełek, lub niekoniecznie, jakoś to inaczej zabezpieczać i w ten sposób to robię. A tutaj stwierdziłam, że zrobię eksperyment, bo przy pozostałych laleczkach właśnie w ten sposób wyszyłam te blendy. Natomiast tutaj zrobiłam eksperyment i wyszyłam najpierw jednym kolorem półkrzyż, półkrzyżyki, a drugim kolorem na to kolejne półkrzyżyki. Więc tutaj widać, że ten sposób tak nie do końca pasuje, bo z bliska jak się patrzy na nią tak w ręku, to ona trochę wygląda, jakby miała gorączkę. Śmiać mi się trochę chce. U pozostałych wróżek te policzki są takie delikatne, a ta, no chociaż tutaj też jest ciemniejszy kolor nitki, to jednak tak wygląda, no widzicie, no to tak nieładnie <laughs> wygląda do końca. Trochę za ciemne te policzki. Te pozostałe no, mają prześliczne, delikatne papulki, a ta po prostu wygląda albo jakby miała cienie pod oczami, byłaby niewyspana od kilku tygodni. Z bliska już trochę inaczej, no ale z daleka, no to widzicie, tak trochę śmiesznie. Ale no co, nie wszystko wyjdzie idealnie od razu. Ok, kolejna laleczka, kolejna wróżka, chociaż nie nazwałabym jej wróżką. To jest taka półwróżka, powiedziałabym półwiedźma. Taka czarownica z dynią, w której trzyma cukierki. Na bucikach nic już nie dodawałam, bo stwierdziłam, że te gwiazdki powinny ładnie skupiać na sobie uwagę. I ta dynia, a na bucikach już nic nie chciałam dodawać. Buciki są najzwyklejsze w świecie, nic już tutaj nie kombinowałam. Skrzydła wyszły trochę tak, powiedziałabym, no dziwacznie, no bo tutaj miotła generalnie zakrywa. Tylko że problem polegał na tym, że nie wiem, czy to będziecie, na pewno to się jakoś trochę rzuca w oczy, no ja już to widzę.
Chociaż gdybym Wam nie powiedziała, no to wiecie. Zdarzyło mi się pierwszy raz w historii mojego wyszywania, że zabrakło mi nitki. I to nie dlatego, że ja jej ucinałam jakoś drastycznie dużo i wyrzucałam kawałki. Po prostu nie było wystarczająco nitek do wyszycia dołu sukienki i tej części bucików. Nawet pomyślałam sobie, że może przez pomyłkę zamienili kolory na organizerze i ten kolor, który mi się skończył, powinien być gdzie indziej, ale nie. Więc powiem Wam, że bardzo się zaskoczyłam i byłam wściekła i zaczęłam przeglądać wszystkie moje zapasy i nic do końca mi nie podpasowało, bo chociaż to jest taki no fiolecik ciemny, ale jednak to się trochę odróżnia od tej góry. No bo ten fiolet tak trochę w bordo też wpada, a ten jest takim typowym fioletem. No ale fiolet to fiolet. Ta sukienka powinna wyglądać dokładnie tak, jak wygląda kapelusz, w takich kolorach. A widzicie, że to nie wyszło do końca. No ale mnie się tam podoba. Taka dziwaczna trochę, nie do końca idealna czarownica. Ale dla mnie jest super, więc właściwie nie wiem, po co ja narzekam. <laughs> No i co? Koraliki tutaj we włosach też dla mnie, jak dla mnie świetnie tutaj pasują te koraliki. Akurat jeśli chodzi o włosy, naprawdę pięknie. Znowu mamy białe, jeśli chodzi o skrzydła i tu też jest bardzo ładne przejście. Więc nie wiem, co się stało z tą nieszczęsną biedronką. Nie mam pojęcia. Ok, teraz ostatnia laleczka, ale nie ostatnia praca. Jeśli chodzi o ostatnią laleczkę, to ja tutaj tyci, tyci pokombinowałam, no ale nie jakoś drastycznie. Ok, mam śnieżynkę. Ja wiem, że niektóre z tych prac, typu właśnie yy, ta czarownica czy śnieżynka, nie pasują nam teraz jeszcze do tej trwającej pory roku, ale ja już powiedziałam sobie, że pójdę jednym hurtem. Ona nie jest jeszcze podklejona filcem, tak jak pozostałe prace, ale co tam. Przyjdzie pora, to ją podkleję. I teraz, no, ja się zachwycam. Na początku miałam w planie, żeby na sukience wyszyć zwyczajnie tutaj te kwiatki, nie dawać koralików, a koraliki wstawić jako guziki. Ale potem stwierdziłam, że jednak mi to nie leży i lepiej wygląda tak. Miałam ja też jakiś stary wisiorek, więc yy, pozbyłam się zawieszki takiej tutaj yy, metalowej i przykleiłam na klej. Bo ten wisiorek był taki zniszczony, z jakimś y, takim zaśniedziałym łańcuszkiem, więc nieładny, a tu zobaczcie, jak pięknie się wkomponowało to cudeńko tutaj. No pięknie, po prostu pięknie. Dla mnie idealne, po prostu brak mi słów, jak to pięknie tu wygląda.
W sam raz. Włosy, no te koraliki to mi strasznie tu nie pasowały, powiem Wam. Bardzo mi nie pasowały. Już bym wolała widzieć tutaj te koraliki, które są chyba tu, bo to jest taki ciemny żółty, a jednak widzicie, no to takie to blade wyszło, to, to tak nieładnie do końca. Jeśli chodzi o czapeczkę, nie robiłam tutaj białego backstitcha. Backstitch we wszystkich laleczkach zrobiłam czarny, chociaż we wzorach były różne propozycje, znaczy propozycje. We wzorach były fioletowe backstitche, jakieś takie mieszanki innych kolorów. Ja stwierdziłam, nie wszystko robię czarnym. No bo czarny to jednak podkreśla wszystko pięknie. Tu też jest ładne przejście, jeśli chodzi o skrzydła. Tutaj powinno być zamiast tych białych krzyżyków wyszycie koralikami. Ale no ja zrobiłam podmiankę i środek wyszłam koralikami, bo tu powinna być taka, nie pamiętam jak to się nazywa, taka ni to gwiazda, wiecie, krzyżyk na krzyżyku, jak promienie idące dookoła. Ja stwierdziłam, że nie chcę tego. Tu wyszyłam te cztery koraliki, dookoła białe krzyżyki. Tutaj zrobiłam backstitch, nie wiem czy to będzie widać, no ledwo go widać, więc on właściwie mało był tu potrzebny. We wzorze jakoś ładniej wygląda. No ale ja stwierdziłam, że dla mnie jest ok. Buciki. Znalazłam w moich koralikach takie długie, niepasujące do niczego i stwierdziłam, a co tam, nie będę się pozbywać, wszyję to w buciki. Niech ma. No i mam taką piękną śnieżynkę z broszką. No bo z broszką, jak inaczej to nazwać? No broszka. Okej, więc kładę ją tutaj do jej koleżanek. Także jak widzicie, siedem takich pięknych laleczek, ale to nie wszystko. W międzyczasie, jeśli chodzi o pracę halloweenową, wyszywałam jeszcze kotka z zestawu, który kupiłam od Kasi. O tego koteczka. No przepiękny jest. On też już jest podklejony filcem i tu też, no może nie robiłam podmianek, ale powiem Wam, że troszeczkę miałam pomyłek. Po pierwsze, wyszyłam całą tą część tego takiego, nie nazwę tego wieńcem, ale łuku kwiatowego, może tak. I w pewnym momencie patrzę na wzór i tak myślę, Matko Boska, czy ja wyszyłam nie w tą stronę na tej kanwie plastikowej, co powinnam? Tak się przeraziłam, że nie macie pojęcia, bo ani tutaj nie ma nitek, żeby się podratować, bo w żadnym z tych zestawów, absolutnie w żadnym, czy w chińskim, czy w tym, nie wystarczy Wam ani koralików, ani nitek na drugi odszyw. Nie ma szans. Na to nie liczcie. No niestety.
Ale taki kociak, no piękny, piękny. Tutaj ja na początku myślałam, jak zaczęłam wyszywać, że to jest jakaś pokrywka od tej lampy, bo tej części jeszcze nie, nie wyszywałam, tylko wyszywałam białym. Tak myślałam, to jest pokrywka zdjęta od tej lampy, a potem tak patrzę, no kurczę, przecież to jest myszka. To jest biała myszka. Ok, na chwilę musiałam przystopować. Wracając do tej myszki, to ona powinna mieć tu wyszyte oczko. Francuskim supełkiem. Nienawidzę francuskich supełków, nigdy mi nie wychodzą, zawsze ta nitka mi się rozplątuje i przechodzi pod spodem z powrotem. Nie wiem jak robię wszystko według instrukcji, a i tak nigdy mi ten supełek nie wyjdzie. Koralika tutaj nie dam, bo ona by miała strasznie duże oko, więc no wiecie, trochę próbowałam tutaj ciemną nitką, zostało takie wgłębienie i troszeczkę to wygląda, jakby miała jednak oczko, więc nie będę tutaj więcej kombinować. Śliczna jest też ta dynia w kształcie kotka. No piękny, piękny. I będzie stał. Zdobił na Halloween. Odłożę go tutaj. No i chciałam Wam pokazać ostatnią pracę. Ostatnia praca jest, tak powiedziałabym, po części autorska. Dlaczego po części? Dlatego, że yy, ja tutaj sobie siedziałam, wyszywałam w spokoju, w ciszy. No i moja córcia od czasu do czasu do mnie zagląda i tak mówi: mamusia, a wyszyłabyś mi jakąś poduszeczkę? Ja bym tak chciała, taką tęczową, ładną. No i ja tak mówię, no dobrze, wyszyję. No bo czemu miałabym nie wyszyć? I tak wiecie, zaczęłam kminić, w jaki sposób, jak to wszystko ogarnąć i wyszyłam coś takiego. Bardzo prosty wzór. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Nie ma tu nic trudnego, skomplikowanego. Taka podusia. Z tyłu nie ma nic, bo nie chciałam już kombinować. Ona i tak będzie leżała w tej pozycji, więc tył byłby zatkany. Kiedy ją wypychałam, miałam wrażenie, że jest mega napchana. Ona oczywiście osiadła, już jest taka mięciusia, więc fajnie wygląda. To wszystko się ładnie rozłożyło. Te koraliki, które tutaj widzicie, są z chińskich zestawów, które mi pozostawały lub tam gdzieś kupiłam chińskie koraliki kiedyś i stwierdziłam, że a wyszyję, więc wyszywałam koraliki co drugą krateczkę. Yy, ogólnie pomieszałam tutaj kilka wzorów dostępnych na Pinterestie, a kilka rzeczy wkomponowałam sama. Sama wkomponowałam między innymi tą ramkę, tą ramkę, te takie krzyżyki przez dwie kratki. Wkomponowałam też ten fragmencik, ten i te koraliki dookoła. Natomiast to, co znalazłam w internecie, to jest ten cały środek, oprócz koralików, bo koraliki dodałam sama.
Tak stwierdziłam, że zamienię na koraliki. No i te brzegi, które też wypełniłam, mm, wypełniłam żółtym. I te dwie części są z innych wzorów. Ale ogólnie no piękna podusia. Prześliczna. Mojej córci się bardzo spodobała, ale przebojów też z nią miałam, bo chociaż to jest mega, mega prosty wzór, to powiem Wam, że no niestety prucia było. Najpierw myliłam się w tym miejscu i wyszyłam nie w takiej odległości, jak powinnam. Później, kiedy wyszywałam te żółte części, ten taki powiedziałabym backstitch, okazało się, że z jednej strony dodałam o jedną kratkę mniej i wyszedł mi jakby prostokąt zamiast kwadrat. Więc prucia było niesamowicie. No i z tymi koralikami na brzegu też kombinowałam, jak tu je ustawić, jak tu je ogarnąć, bo no co? One są chińskie, nie są równej wielkości, chociaż starałam się znaleźć takie, żeby ładnie ze sobą pasowały. No i jest taka podusia, więc ona tutaj współgra pięknie. No i co, kochani? To by było na tyle, jeśli chodzi o moje wyszywanki. Dużo, niedużo, jak na mnie bardzo dużo, bo ja rzadko tyle wyszywam. Ale miałam czas, żeby przysiąść, no i każdą z tych laleczek zrobiłam no po kilka dni, bo nie oszukujmy się, wraca się z pracy, ma się też inne obowiązki w domu i nie ma czasu, żeby siedzieć i haftować. Dajcie znać, co myślicie, czy Wam się podobają. Ja Wam podlinkuję oczywiście te, te lalki w miarę możliwości, jak znajdę, i, i tego kotka mm, od autorki. No i co? I trzymajcie się cieplutko. Pa!